Dzisiaj przykłady tego, jak w sposób niepozbawiony emocji, a za drugim razem jak w sposób niepozbawiony logiki odpowiadać na no, to, co dzieje się w reakcji na nasze pytanie w zimnym telefonie. My kończymy ten swój trzydziestosekundowy pitch hasłem, ale pewnie powie mi pan, że nie można już nic zrobić, żeby poprawić Państwa sytuacji w danym obszarze, którym się zajmujemy. Jeżeli słyszymy tak, nie można już nic zrobić, czyli ta odpowiedź jest w kierunku zakończenia rozmowy, zadajmy jedno, dwa pytania, najpierw emocjonalne, a potem logiczne. Pytania emocjonalne będą się odnosiły do takiego, jak ja to nazywam, podbicia bębenka klienta. Aha, czyli wygląda na to, że trafiłem na absolutnych i niezrównanych mistrzów świata, jeżeli chodzi o... I tutaj jest ta moja wartość, którą ja wnoszę, albo w takim razie wspaniale, to równie dobrze Państwo możecie dzwonić do swoich dostawców i uczyć ich tego, o czym ja tutaj mówię, czyli podbijam bębenek. Na emocjach parafrazuję to, co właśnie mi powiedzieli, to, co właśnie usłyszałem, że nie potrzebują żadnej pomocy, ponieważ są mistrzami świata, ponieważ są królami ringu, ponieważ to oni mogliby innych nauczać i jak szalenie miło mi jest, że przynajmniej zdążyłem ich w tym krótkim życiu poznać. Natomiast za takim każdym emocjonalnym odbiciem piłeczki idzie też działanie logiczne. Logika to u mnie liczby, fakty, zjawiska, które da się kwantyfikować. Także zaraz po takim pytaniu zadałbym kolejne, ale już z tej sfery logicznej. Zapytałbym wtedy, aha, czyli gdybym powiedział panu, panie Marianie, że jestem w stanie poprawić ten parametr o piętnaście procent w skali trzech miesięcy, to w żaden sposób nie zmieniłoby to państwa sytuacji, prawda? To w żaden sposób nie poprawiłoby to jakoś znacząco państwa wyników. To pewnie nie byłby to wskaźnik, który coś by dla Państwa pozytywnego czy bardzo pozytywnego oznaczał, coś, co decydowałoby o tym, że warto się zaangażować w ten projekt. Czyli przytaczam miesiące, przytaczam wartości procentowe, które mam całkiem nieźle wyliczone, i uderzam w tą część logiczną, no nadal w drodze do wyjścia, ponieważ jeżeli mój rozmówca potwierdzi, że i z logicznego punktu widzenia to by było za mało, albo teraz tym się nie zajmują, albo nie jest to właściwy czas, albo właśnie przechodzą restrukturyzację, albo cokolwiek innego, no to ja się będę zbliżał do drzwi, tylko odpowiednio wolno na początek, a po podtrzymaniu stanowiska w fazie emocjonalnej i logicznej przez klienta również szybciej się będę zbliżał do drzwi, ponieważ ta rozmowa po prostu dobiega końca i nie ma tutaj dla mnie co robić. Polecam takie frazy, tego typu frazy, dopiszcie swoje, jeżeli macie, jeżeli jest coś takiego, z czym pracujecie w zakresie emocjonalnym albo logicznym, to chętnie posłucham. Wszystkiego dobrego, to były moje dwie minuty.